Cześć wszystkim. Dzisiejszym naszym tematem są ogłoszenia nieruchomości. Klaudia, gdybyś miała stwierdzić, nie wiem, w skali od 0 do 10, jak ważne jest według Ciebie ogłoszenie przy sprzedaży jakiejkolwiek nieruchomości?
Ciekawie postawione pytanie. Ja bym tutaj chyba nawet zaryzykowała stwierdzenie, że bardzo ważne i umieściła to gdzieś na tej proponowanej skali wartość między 8 a 9 nawet.
Mhm.
Często chyba rzeczywiście się wydaje, że nie ma zbyt dużej filozofii w przygotowaniu ogłoszenia, prawda? Zwłaszcza jeżeli mamy dostęp do jakichś wszystkich narzędzi gdzieś tam w internecie, no to nie jest to wielką filozofią, żeby napisać po prostu jakiś krótki opis i wrzucić zdjęcia, nawet robione telefonem. Czy faktycznie tak jest?
Mhm. To jest właśnie bardzo mylne często spostrzeżenie, że co to jest wrzucić ogłoszenie. Bo tak naprawdę jak patrzymy na ogłoszenie z perspektywy chociażby mieszkania, no to przecież mieszkanie to mieszkanie, mamy kilka ścian, drzwi, łazienkę, toaletę, kuchnię i pokoje, prawda?
Czyli nie da się tego zepsuć jednym słowem.
Dokładnie. No, <laughs> generalnie cykasz zdjęcia, wrzucasz i dziwnym trafem nasze doświadczenia pokazują, że jednak pewne ogłoszenia są tak skonstruowane, że ludzie czytają je do końca, oglądają wszystkie zdjęcia i później tak naprawdę się tylko i wyłącznie pytają o to, aby móc się umówić na spotkanie, a są zdjęcia i są opisy, które sprawiają, że każdy dzwoni i albo nie dzwoni, albo jak już dzwoni, to ma mnóstwo pytań i nie ma pojęcia, co to jest za dom czy mieszkanie, prawda?
<laughs> Dokładnie. I nie jest w stanie też właśnie wyczuć, czy to jest w ogóle nieruchomość, która gdzieś tam wpisze się w jego poszukiwania i przez to często ta osoba kupująca, ale też osoba właściciela traci swój czas, bo okazuje się, że zupełnie no to jest nietrafiona nieruchomość dla kogoś.
Dokładnie. No i tak naprawdę warto sobie zadać pytanie, jak się przygotować do zrobienia ogłoszenia i co zrobić, aby nie popełnić żadnych błędów. Mi pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl, to analiza mieszkania pod kątem grupy docelowej.
Mhm.
I jeśli już wiemy, czy dane mieszkanie jest w danej okolicy się spełni przykładowo pod rodzinę, bo tak jak na przykład jesteśmy teraz na Ruczaju, zdecydowanie jest to lokalizacja pod rodziny z dziećmi, bądź pod studentów i młode osoby pracujące w sieci korporacji, które mają tutaj swoje siedziby.
Mhm.
No ale czy każde mieszkanie będzie pod rodziny, czy każde mieszkanie będzie pod osoby pod wynajem? No i teraz zrozumienie, która grupa docelowa jest dla nas konkretna, warunkuje nam automatycznie to, że będziemy mogli w odpowiedni sposób to mieszkanie ucharakteryzować w ogłoszeniu i w zdjęciach, prawda?
Dokładnie tak jest. No ciężko na przykład mając kawalerkę wystawioną na sprzedaż czy na wynajem gdzieś w okolicy krakowskich uczelni i pisać w opisie, jak bardzo odległy jest żłobek albo przedszkole od takiej nieruchomości, bo wiadomo, że to nie będzie wartościowa informacja dla poszukującego.
Mhm.
Ja bym jeszcze zwróciła na pewno w ogłoszeniu uwagę na może takie aspekty estetyczne, estetyczno-artystyczne. Mówię oczywiście o zdjęciach i o jakości zdjęć.
Mhm.
No jednak jest takie powiedzenie nawet, że kupujemy oczami, prawda?
Mhm.
Jakby pierwsze wrażenie również jest istotne. To jak odbierzemy w ogóle całe ogłoszenie. My w Loko, może dodam, bo to też jest istotne, pracujemy z profesjonalnym fotografem wnętrz, tak? To my też nie wygląda to w ten sposób, że gdzieś tam latamy z telefonem i sami te zdjęcia wykonujemy, tylko rzeczywiście tutaj już współpracujemy z profesjonalistami, również czasami z droniarzami, ale to bardziej w przypadku domów na przykład, prawda, wystawionych gdzieś na sprzedaż, bo bardzo ważne też w ogłoszeniu jest wskazanie atutów danej nieruchomości.
Mhm.
No i w przypadku domów jednak jak wygląda okolica, no to jest też ważna, ważna, istotna kwestia.
Myślę, że też chociażby ostatni spot nasz z kamienicy, którą, w sensie nie kamienicy, z mieszkania w kamienicy, którą sprzedajemy w okolicach rynku głównego, też pokazuje, że pokazanie uroku w okolicy często pozwala w ogóle poczuć klimat danego miejsca, zwłaszcza dla klientów, którzy mogą chcieć kupić to mieszkanie z poza danego miasta.
Dokładnie, a tak jest przecież bardzo często, prawda, że ktoś szuka w danym mieście mieszkania albo chce się przeprowadzić, albo w ogóle szuka pod cele inwestycyjne, żeby gdzieś tam sobie zdywersyfikować swój portfel.
Mhm.
Albo też my współpracujemy przecież w Loko z klientami z zagranicy. To jest też bardzo powszechny model współpracy u nas.
Mhm. Dokładnie. No, zwłaszcza kiedy mamy osoby, które rozmawiają w wielu językach, prawda?
Dokładnie.
I wiemy w takim wypadku, że kluczowe jest zorientowanie się na tym, do kogo to mieszkanie jest i jakie kwestie są kluczowe, aby wyszczególnić w danym mieszkaniu. No i teraz z Twojej perspektywy, czego Ci zazwyczaj najbardziej brakuje, gdy oglądasz ogłoszenia, na które się kontaktujesz, czy to mając klienta kupującego, czy też po prostu chcąc poszerzyć swoje portfolio?
Powiem tak, jeszcze w temacie właśnie może trochę pozostając zdjęć, brakuje mi często rzutów mieszkań.
Mhm. Mhm.
Popatrzmy na to z tej perspektywy w ogłoszeniach od deweloperów z rynku pierwotnego. Rzut to jest jakby podstawa każdej oferty i proponowanego mieszkania. Na rynku wtórnym i w ogłoszeniach osób prywatnych bardzo często brakuje takich informacji. No a jednak często kupujący Gdzieś tam chcą sobie i tak to mieszkanie zaaranżować pod siebie, przeprowadzić jakieś remonty, także to jest istotna kwestia.
Mhm.
Zgodzisz się?
Nie dość, że się zgodzę, to dodatkowo pójdę jeszcze o krok dalej, że ja generalnie flipując, pierwsza rzecz, którą potrzebowałem w danym mieszkaniu, to właśnie zorientować się, jak wyglądają układy mieszkania, gdzie są piony kanalizacyjne, gdzie są piony wentylacyjne. I jedna rzecz to posiadanie rzutu, który zobrazuje nam przestrzeń, a druga, który jest dla nas wystarczająco czytelny. I bardzo mi przeszkadzało, kiedy nawet te rzuty były, a były to po prostu zdjęcia starych rzutów od udostępnionych od spółdzielni na przykład. Ale faktem jest to, że dzięki temu, że mamy rzut, automatycznie nie musimy zadawać wielu pytań, bo tak jak powiedziałaś odnośnie zdjęć, że są kluczowe, często też zrobienie odpowiedniej kolejności zdjęć pozwala nam się wczuć w daną nieruchomość. A często widzimy zdjęcia, które są zrobione wąskim kadrem w telefonie, gdzie tak naprawdę nie do końca jesteśmy w stanie określić, który to był pokój. Nie jesteśmy w stanie się poruszać po tych zdjęciach w taki sposób, aby można było zrozumieć, jak się przechodzi między pokojami, więc jeśli mamy złe zdjęcia i nie mamy rzutu, to już w ogóle tak naprawdę często nam się odechciewa dzwonić, bo nie mamy bladego pojęcia, co to jest za mieszkanie tak naprawdę.
Dokładnie. Mi też właśnie tutaj brakuje często w tych ogłoszeniach przygotowania samej nieruchomości pod sprzedaż, pod wystawienie oferty. My przeprowadzamy w agencji tak zwany homestaging. Niektórzy się trochę z tego śmieją, że to jest tylko układanie poduszek, ale nie do końca i to też wpływa również, tak? Bo jeżeli w mieszkaniu, które fotografujemy i wystawiamy na sprzedaż, czy również na wynajem, zbyt dużo się dzieje, to znaczy telewizor jest włączony, jest gdzieś rozstawiona suszarka z praniem, jest bardzo dużo też jakichś przedmiotów takich prywatnych, na co też bardzo uczulam. Uważam, że to też jest częsty błąd osób, które samodzielnie wystawiają oferty, że gdzieś tam też ta ich prywatność może zostać nadszarpnięta i pokazują może za dużo. I to też nigdy nie wpływa korzystnie jednak na odbiór tej nieruchomości.
Mhm. To jest bardzo dobra metafora do sprzedaży samochodu. Kto chce sprzedać samochód, w którym jeszcze czuć papierosy i widać butelki po ostatnim wyjeździe na wakacje, prawda? Więc fajnie to powiedziałaś, że homestaging może się kojarzyć z ustawieniem poduszek, natomiast fakt jest taki, że zanim się je ustawi, to trzeba naprawdę przygotować nieruchomość, przede wszystkim sprzątając wszystkie osobiste rzeczy, czyszcząc okna, które dzięki temu, że są czyste, dają nam dużo więcej światła.
Dokładnie.
No i te detale mogą się wydawać mało znaczące, no bo tak jak mówiliśmy na początku, no co to za problem rzucić ogłoszenie. Ale w ostateczności sprawiają, że to mieszkanie się częściej ogląda i szybciej sprzedaje. Bądź wynajmuje.
Dokładnie. Dokładnie. Mam w sumie też taką historię. Ostatnio przyjmowałam do swojego portfolio mieszkanie wystawione na sprzedaż. Właśnie tutaj gdzieś też byli zaangażowani inni agenci wcześniej na umowach otwartych. Też będziemy chyba Mówić w następnych materiałach o tym, jakie są różnice pomiędzy współpracą z agentem na umowach otwartych, a jakich na wyłączność, a są zasadnicze. Ci agenci właśnie tam gdzieś tak wchodzili, porobili sobie jakieś zdjęcia, no nie najlepiej to wszystko było przygotowane, nie najlepiej to wszystko wyglądało. My tutaj z fotografem zadbaliśmy o to, żeby stworzyć profesjonalne ogłoszenie mieszkania, po czym wysłałam do wiadomości temu właścicielowi i napisał, że jest tak ładny, że sam by kupił. Także <laughs> myślę, że no to jest fajne gdzieś też podsumowanie tego, jakie rzeczywiście mogą być różnice w przygotowaniu już samego ogłoszenia i nieruchomości pod wystawienie na sprzedaż czy na wynajem. Powiedzieliśmy o tej grupie docelowej. W tym wątku ja bym też dodała i poruszyła kwestię narzędzi, którymi możemy się posługiwać przy tym, tak?
Mhm.
Czyli w jaki sposób możemy do tej grupy docelowej dotrzeć? Czy mieszkanie A warto wystawić na tradycyjnych portalach, czy może jednak jest to produkt, który sprawdzi się w off-markecie, a może w social mediach?
Ja myślę, że super, że na to zwracasz uwagę, bo są sytuacje takie jak chociażby sprzedaż działki, gdzie publikowanie jej na portalach wiąże się z tym, że ona po prostu tam bardzo często wisi i realnie najczęstsze zainteresowanie działką dzieje się wtedy, kiedy właśnie je pokażemy na, powiedzmy, grupach facebookowych. Automatycznie zwiększa się zainteresowanie. I tak samo z wynajmem mieszkań. Jest ogrom mieszkań, które wynajmują się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy je pokażemy na grupach facebookowych. Zwłaszcza kiedy są to mieszkania przygotowane dla ekspatów. Natomiast chciałbym się jeszcze odnieść do jednej rzeczy, którą przed chwilą powiedziałaś. I często w związku z tym, że zrobimy dobrze mieszkanie i przygotujemy je do tego, że wygląda pięknie, dzieje się to, że klient stwierdza, sam bym kupił i w związku z tym myśli o tym, że warto byłoby podwyższyć cenę w stosunku do tego, jak pierwotnie zakładał, że warto byłoby to sprzedać. I to jest też rzecz związana z ogłoszeniem, a bardzo często warto jednak zaufać agentowi, że jeśli wystawiamy to w takiej cenie, to właśnie dlatego, że uwzględniliśmy potrzebę, w jakim czasie ktoś chce sprzedać i wiemy, że jeśli będzie to zbyt przestrzelona cena, to automatycznie duża grupa docelowa, która szuka w tym rejonie i w tej lokalizacji takiego mieszkania, nie zdecyduje się na w ogóle zainteresowanie tym mieszkaniem, bo co jest kluczowe, często ludzie w wyszukiwarkach filtrują sobie mieszkania, no i automatycznie nie jesteśmy w filtrach, nie widzimy, nie jesteśmy w stanie się pokazać potencjalnemu kupującemu.
Dokładnie tak. No jest to bardzo ważna też kwestia i składnik tego ogłoszenia, czyli cena. Ja mam w ogóle takie poczucie, że w tych prywatnych ogłoszeniach to jest bardzo też częsty błąd, ta cena jest po prostu przestrzelona.
Mhm.
Tu warto też podkreślić, pośrednik nie jest oczywiście rzeczoznawcą, natomiast my jednak na co dzień pracujemy na tym rynku, znamy go, Mamy do czynienia z różnymi transakcjami i co bardzo ważne i jest istotną różnicą tutaj pomiędzy osobą prywatną a pośrednikiem i agencją, mamy dostęp do cen transakcyjnych, nie tylko ofertowych, czyli wiemy i za ile na przykład tak naprawdę mieszkanie się sprzedało, czy też się wynajęło, a te różnice wiemy, że potrafią być dosyć spore.
Mhm. Mhm.
Natomiast osoby prywatne czasami robią w ten sposób, że gdzieś tam patrzą oczywiście w okolicy, jakie są wystawione oferty, jakie inne propozycje i jeszcze myślą, że a moje mieszkanie jest ładniejsze, no to też gdzieś tam zaproponuję taką wyższą cenę, ale można w ten sposób spalić ogłoszenie, tak jak mówisz, nie uzyskać tego zainteresowania, a później tak okazuje się rzeczywiście, że te ceny transakcyjne są dużo niższe niż początkowo.
Mhm. Natomiast powiedziałeś o ważnej rzeczy. My wiemy, co to znaczy spalone mieszkanie na rynku nieruchomości. I teraz pytanie, czy znasz sytuację, że właśnie przez to, że mieszkanie bardzo długo wisiało na rynku, później było bardzo trudno sprzedawalne, bo do tego stopnia się opatrzyło, że nawet osoby będąc dosyć krótki okres na rynku i poszukując mieszkania od niedawna, wie, że to mieszkanie nie chce się sprzedać i jest tego jakiś powód. I nawet nie chce już weryfikować z właścicielem.
Mhm. Jak najbardziej. To, że ogłoszenie długo wisi, nie wpływa zdecydowanie na jego korzyść, zwłaszcza jeżeli też jest wystawione w większej ilości miejsc. Tutaj znowu piję do tych umów otwartych, samodzielnej promocji właściciela. No później często właśnie padają pytania, co z tym mieszkaniem jest nie tak? Dlaczego ono się nie sprzedało jeszcze?
Mhm.
Dlaczego się nie wynajęło? No coś tutaj musi być, jakiś knif rzeczywiście.
Mhm. Przy czym ja też tutaj zaznaczę, nie chodzi nam o sytuację, kiedy mieszkanie się nie sprzedaje przez miesiąc, dwa.
Oczywiście.
Mówimy o sytuacji, kiedy ktoś przykładowo chce sprzedawać mieszkanie i zanim będzie już realnie w stanie sprzedać to mieszkanie albo dokonać pewnych warunków transakcji, to wypuszczę je i zobaczę, co się stanie przez pół roku. I może dzięki temu pozbieram oferty, może ktoś się znajdzie, a może ktoś zdecyduje się na moją przestrzeloną cenę. I jest to zachowanie, które wiąże ze sobą wiele ryzyk, tak jak właśnie to, że opatrzy się to mieszkanie. Druga kwestia, bardzo często do tego mieszkania jesteśmy w stanie zaprosić pośrednika, który ma klienta kupującego i w momencie, kiedy jest nas kilkaset na rynku krakowskim, może nawet kilka tysięcy, <laughs> więc automatycznie no my będąc bardzo dużą częścią tego rynku, już później nie zwracamy uwagi na to mieszkanie, bo uważamy właściciela za osobę niekonkretną, niepoważną, która nie traktuje tej transakcji jako coś priorytetowego w swoim życiu.
Może nawet kilka tysięcy już. <laughs> Dokładnie. No według nas to nie są nigdy dobre praktyki. Czy coś jeszcze Ci przychodzi do głowy, jeżeli mówimy stricte o samym ogłoszeniu nieruchomości?
To ja trochę podsumuję i zobaczymy, czy z tego się wyłoni coś więcej. Powiedzieliśmy o tym, że błędami jest nieodpowiednie przygotowanie mieszkania, później skoncentrowanie się na nieodpowiedniej grupie docelowej, Zrobienie ogłoszenia w sposób mało estetyczny i w sumie tutaj nie powiedzieliśmy o kolejnej rzeczy, że w momencie, kiedy robimy opis, to nie wiem jak Ty, ale ja uwielbiam te opisy jednym wielkim ciągiem.
Zdecydowanie, tak, wiem, o czym mówisz.
Dokładnie.
Nie sprzyja to też, nie wpływa na pozytywny odbiór.
Więc kwestia zrobienia odpowiedniej estetyki, tak samo opisu jest kluczowa, równie jak odpowiedniej estetyki zdjęć. W związku z estetyką brak planów, a przede wszystkim brak czytelnych planów i mamy do tego wszystkiego przestrzeloną cenę oraz nieodpowiednie oczekiwania w stosunku do tego, w jakim czasie mieszkanie się powinno sprzedać, a także posiadanie ogłoszenia w zbyt wielu źródłach. No i pytanie, ja bym się tutaj odniósł troszeczkę jeszcze do tego posiadania mieszkania w zbyt wielu źródłach. Dlaczego to może mieć znaczenie?
Masz na myśli w momencie, kiedy jest wystawione u wielu agentów i jeszcze dodatkowo promowane samodzielnie przez właściciela?
U właściciela.
Tak jak mówiłam, no nie wpływa gdzieś to na wyjątkowość przede wszystkim tej oferty i na prestiż. Ja bym chyba bardziej ten temat tak szerzej poruszyła w kontekście rodzaju umów i współpracy pomiędzy pośrednikiem a właścicielem, żeby tu już nie wchodzić w ten temat.
No i świetnie. To w takim razie wychodzi na to, że powiedzieliśmy o dużej ilości rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, publikując ogłoszenie. Więc myślę, że na dzisiaj możemy stwierdzić, że jest to temat dosyć mocno poruszony i skupimy się na tym, aby opowiedzieć następnym razem o tym, dlaczego zdecydowaliśmy się w pracy na wyłączności i nie wyobrażamy sobie innej formy współpracy.
No i dokładnie tak, świetne podsumowanie. No i też myślę, że oboje jesteśmy ciekawi, jakie Wy macie doświadczenia, jakie Wy inne błędy widzicie w tym temacie. A dopiero jesteśmy, przypominam, przy ogłoszeniu, bo jeszcze jest dużo kwestii do poruszenia w tematach kontaktu między właścicielem a klientem, kupującym, poszukującym i tak dalej.
Dokładnie. Także zachęcamy do komentowania, bycia częścią naszej serii, a tymczasem dzięki za uwagę.
Do zobaczenia.